Otóż zbliżamy się do pewnego momentu krytycznego. Oczywiście myślę sobie, że nasi dziadowie również te momenty przeżywali, tylko że oni nie mieli internetu, oni mieli wyczucie albo kierowali się informacjami z ust do ust, bo gazety przecież za każdym razem były praktycznie w rękach rządzących, więc te informacje... Cicho, cicho, bo pani rozmawia.
Zameldował, że pan przyjechał.
Proszę pozdrowić wszystkich od nas. I sytuacja jest po prostu taka, że ja mam jakieś takie dziwne, nieodparte wrażenie, że zbliżamy się do pewnego momentu krytycznego. Oczywiście w 23 roku w kampanii wyborczej do parlamentu, ja o tym mówiłem i to dość publicznie, co będzie, jak przegramy wybory.
I to się spełnia.
Wybory żeśmy wygrali, a żeśmy jednak przegrali. Przegraliśmy z tego powodu, że dogadał się Kosiniak-Kamysz,
I z komunistami.
tak? I Hołownia i Kosiniak-Kamysz dali azyl Tuskowi do po prostu anihilacji Polski. No. I używam tego słowa, żeby nie używać innych słów bardziej dosadnych. Natomiast powiem Państwu, że przykro chyba, bo to się wszystko na naszych oczach dzieje. I rozmawiam z tymi ludźmi, przecież ja z nimi rozmawiam. Staram się trzymać jakiś taki kontakt pozytywny z tymi ludźmi po to, żeby można było do nich docierać w jakikolwiek sposób, bo jak się zabetonujemy po dwóch stronach, to nie będzie możliwości nawet rozmawiania. I powiem Państwu, co mnie w tym wszystkim najbardziej przeraża. Pojawiające się nowe zjawisko, które się ujawnia w Polsce. Kiedyś go nie było. A, proszę Państwa, za moich czasów po ryju by dostali i tyle. Natomiast dzisiaj nazywa się to ojkofobia. To jest nieprawdopodobnie niebezpieczne dla nas wszystkich zjawisko nienawidzenia własnej ojczyzny.
17% podobno.
Najpierw było 13, teraz to rośnie do 17. Ja powiem Państwu, żebyście bardziej nie byli zaskakiwani. Ci, którzy głosują na Tuska, w zasadzie w tej grupie się mieszczą. To jest około 30%. I to jest taka świadomość społeczna, która została zainicjowana już w czasie okupacji, ale też w II Rzeczpospolitej, budowania takiego wstydu z tego wersalskiego bękarta, bo tak Polskę nazywano. A my mimo tego, jako pracowity naród, w ciągu 20 lat więcej żeśmy zrobili dla Polski niż oni podczas 123 lat zaborów.
I mimo że w Polsce mówiło się trzema językami, w cudzie nad Wisłą używano 7 kalibrów różnej broni, nie wiem, czy wiecie o tym, i logistyka nie miała komputerów i dała radę wiedzieć, jaki kaliber gdzie zawieźć, to ten naród potrafił jak Feniks z popiołu powstać. Kosztowało nas to miliony istnień ludzkich. Ci żołnierze, którzy szli z czerwonymi walczyć o Polskę, myśleli i byli przekonani o tym, że walczą o Polskę, a nie o siebie. W związku z tym, proszę Państwa, jest tak bardzo ciężko człowiekowi.
Pani wyłączy ten telefon, co pani robi?
Tak, bo mała sala jest i te telefony przeszkadzają, tak? I to nie tylko mi, jak mi się okazuje chyba. I proszę Państwa, no, sytuacja w tym przypadku jest taka, że naprawdę szkoda mi tych wszystkich ludzi. Na zawsze 1 kwietnia składamy, przepraszam, 1 listopada składamy znicze, świecimy przy tych grobach, pamiętamy o tych ludziach zamordowanych i przez Niemców, i przez Rosjan. I tak mi szkoda strasznie, że ludzie, którzy występują w telewizji, a mają na pagonach stopnie oficerskie i mają po 90 lat. Ja ostatnio w Pałacu Prezydenckim spotkałem ekipę właśnie kombatantów, tam było ich dokładnie jeszcze 5 żyjących. I oni do mnie przychodzą ze łzami w oczach i mówią: panie pośle, czy aby nasi koledzy zginęli nie na darmo? Kurczę, no.
Damy radę. Damy radę.
Spokojnie. I myślę sobie tak, że ja do tego oficera mówię w ten sposób, że zawsze wydaje się, że coś jest beznadziejne, a na końcu wychodzimy zwycięsko. I tak sobie myślę, że najlepszym wzorcem do tego wszystkiego jest właśnie ślad husarii w naszych charakterach. Ślad ludzi, którzy w ilości do 4000 pilnowali 2 razy większej Polski niż dzisiaj. Która to organizacja wojskowa, która to trząsła połową Europy tak naprawdę. Wystarczyło pokazać tylko kopię, bo taki podstęp kiedyś Sobieski zrobił, a 50 tysięcy Tatarów uciekło z pola bitwy. Wystarczyło pod Wiedniem, że dowiedzieli się Tatarzy, że król nasz Sobieski z elekcji król, nieakceptowalny przez innych, obronił przed muzułmanami Europę. To wtedy Tatarzy uciekli. Na terytorium Francji uciekli dokładnie. A dlaczego o tym mówię? Dlatego, że nie tylko my mamy problem.
Ja widzę ten problem dużo szerzej. To jest problem Europy, nie tylko nasz. I żeby nie było tak, że znowu przyślą do nas gońca z Wiednia, ratujcie nas przed muzułmanami. Bo znowu Polska jest jako wzór czytana. Ale ten wzór taki godny pozazdroszczenia i myślę sobie, że ta pazerność niemiecka może mieć tutaj miejsce w sposób zdecydowany za agresywny. Dzisiaj Niemcy, proszę Państwa, nie ogarniają nas wojskiem, bo go nie mają. Oni ogarniają nas pieniędzmi. I my to musimy wiedzieć, że trochę też naszej winy w tym wszystkim jest, bo tak bardzo chcieliśmy być amerykańscy, że prawdę powiedziawszy zniszczyliśmy wszystko to, co budowaliśmy przez 50-60 lat. Na przykład niespotykaną w Europie sieć handlu detalicznego, sieć hurtowni, sieć, nie wiem czy pamiętacie, 1001 drobiazgów i tak dalej, i tak dalej. My żeśmy te wszystkie sklepy, poprzez to, że przestaliśmy kupować w nich, zniszczyliśmy je. Chcieliśmy mieć galerię, chcieliśmy być nowocześni, chcieliśmy mieć tak jak oni, tylko że Niemcy, muszę Państwu powiedzieć, w odróżnieniu od nas, oni wpuścili zachodni kapitał do sieci detalicznej w ilości 20%, a u nas jest odwrotnie. 85% detalu dzisiaj jest w rękach zachodnich. I teraz jeżeli którykolwiek z rolników się mnie pyta, co ja z tymi ziemniakami mam zrobić, ja mówię, a skąd ja mam wiedzieć? Skoro ten, który do tej pory odbierał od ciebie te ziemniaki, dziś jest Niemcem i on ma interes, żeby niemieckie sprzedawać, nie twoje. I gdzie on to sprzeda? On to sprzeda, proszę Państwa, w sklepie niemieckim. W Polsce. Ale ciekawe, bo nie wiem, czy wiecie, komu sprzeda ten Lidl. No, <laughs> proste, nie?
Nie mamy wyjścia.
Więc powiem wam, że 300 tysięcy polskich sklepów rocznie się zamyka, bo to taka skala jest, ponieważ te sklepy nie mają gdzie się zatowarować i nie ma kto kupować, bo w tych sklepach jest drożej niż w tychże marketach. Jak już nie będzie tych sklepów, to w tych marketach będzie 2 razy drożej niż teraz. I chcę Państwu powiedzieć, że już jest drożej jak w Niemczech. I tu wspominam moje bardzo bystre oko wychwyciło taki na YouTubie krótką wypowiedź gościa, który z mikrofonem w Izraelu, to mnie zaciekawiło, co ten człowiek chce tam w tym Izraelu. A on podskakuje do jednego z ludzi, takich wydawałoby się normalnie ubranych, mówi, pan jest właścicielem sieci i tu pada nazwa sieci aptek. Takie apteki są w Polsce. A on mówi, no przecież wiem. No tak, ale tam te same lekarstwa są 2 razy droższe niż w Izraelu. Dlaczego? No bo tak ma być.
To samo jest z ubezpieczeniami.
Więc proszę Państwa, to jest tak, że my wychodzimy faktycznie na takich frajerów Europy, ponieważ u nas jest tak, 2 razy mniej zarabiamy jak Niemiec, a o 1/3 więcej w sklepach płacimy niż Niemiec. A potem się dziwią, że my kapitału nie gromadzimy. My ten kapitał na starcie gubimy. I teraz jak to odwrócić? No cóż, ja cały czas namawiam do tego, że bitwa o Polskę to jest bitwa o waszą złotówkę w waszej kieszeni. Każdą złotówkę, którą wydajecie w sieciach zachodnich, wzmacniacie sieci zachodnie. I wiecie zapewne, że ja jestem producentem, prawda? Wy wiecie, że sieci już nie odbierają ode mnie produktów, bo ja jestem Jakubiak.
Perełki nie biorą?
Więc to wszystko, co zachodnie biorą, a polskiego już nie.
O, przepraszam, perełkę kupuję. Patrioto jestem.
Perełka, proszę pana, to jest cypryjski kapitał. A jedyne polskie takie piwa to są moje i tam jeszcze dwóch kolegów. Natomiast cała reszta jest zachodnia. My mamy około 3% rynku w ogóle. A tak to wszystko jest w rękach zachodnich.
No tutaj nie ma na razie.
No, gdzie można? A gdzie ja mam sprzedać u was? No.
Właśnie.
Hurtowni nie ma. W Dino taka polska sieć nie chce moich produktów. Jestem w Żabce czasami, można, tu w Żabkach można mnie spotkać, bo Biedronka też nie chce, bo to jest... Przez internet można w sklepie internetowym kupić, ale to jest rzadko spotykane. Bo to jak się kurier dowie, że to jest moje piwo, to skurczybyki robią tak, że 5 butelek kradną, a resztę tłuką, nie? I potem to wraca i tak do Szczecina chyba z 7 przesyłek do jednego człowieka wysyłałem. Aż kamerę założyli w samochodach i dopatrzyli się, jak oni to robią, nie? No, koneser po prostu, no co tu dużo mówić, no. Także, proszę Państwa, sytuacja jest na tyle brzydka, że ja muszę wstrzymywać produkcję na przykład w swoich zakładach i wydaje mi się, że atmosfera dzisiaj produkcyjna jest taka, że polskie zakłady będą zamykane. Bo ile można je utrzymywać z własnej kieszeni? Więc my jesteśmy naprawdę na zakręcie. Ludziom, którzy siedzą przed telewizorami, wydaje się, że to jest takie, jego nie dotyczy i tak dalej. TVN włączy i mówi, o jaki świat jest piękny, prawda? Ale tam, nie tu.
W telewizji.
Ale powiadam Państwu, cenna uwaga, dlatego że jak się tam pojedzie, to ten świat zupełnie inaczej wygląda. To on tylko w telewizji taki piękny jest. Jak ktoś był w Brukseli, to wie, o czym mówię. Jak ktoś był w Paryżu, to tak komórki by nie położył.
I proszę Państwa, ten świat patrzy na nas, jak nas zeżreć. I teraz występuje przedwczoraj pan Donald Tusk. Ciężko mi przez głos, przez gardło przechodzi, że to jest premier, bo to nie jest mój premier. Więc zostańmy przy Donaldzie Tusku. I on teraz szantażuje wszystkich i mówi, że on chce zawieszenia broni na ten rok, bo to jest rok bez wyborów. I teraz trzeba tak, jego chwalić. Jest, po prostu to jest jakaś szajba normalnie. Są takie głosy, że coś ma z głową, nie? Natomiast to, co on powiedział, to naprawdę by trzeba było jakiegoś psychiatra, bo to psychiatra przecież, żeby mu wytłumaczył, że takich rzeczy... Ma się szanować mundur Wojska Polskiego. On to nam mówi. A my żeśmy akcję murem za polskim mundurem robili, bo co? Bo żeśmy atakowali wojsko, czy bronili przed nim? No więc co to za hipokryzja w ogóle jest? Mamy chwalić Unię Europejską. No przed chwilą 15 minut mówiłem, dlaczego musi być odwrotnie. Mamy, proszę Państwa, wspierać służby i mamy nie używać narracji rosyjskiej, bo to, co ja teraz do Was mówię, to jest narracja rosyjska.
Sam się ściskał.
Po prostu jakaś schizofrenia. I albo odleciał, albo coś knuje. I raczej bym był za tym drugim. I powiadam Państwu, po głowie mi chodzi, że ten skurczybyk wprowadzi nas do wojny jakiejś. Wszystko, nie wiem, czy wiecie, że wojewoda mazowiecki wydał już rozporządzenia w związku z wprowadzeniem następnego stopnia gotowości, że tak powiem, alertowej, zakazując na przykład targów i tak dalej, zgromadzeń zewnętrznych i takich tam różnych cyrków, nie? W całej Polsce ma być już to wprowadzone, czyli mamy już pierwszy stopień eskalacji, zamykania nas w domach. I oczywiście można mówić, że ja nielogicznie myślę, ale proszę Państwa, równolegle do tego cyrku idą następujące działania. Z Królewca uruchamia się linię autobusową, 4 firmy rosyjskie obsługują, jest most autobusów, to są w setkach ludzie wożoni do Warszawy z Rosji. Do Donbasu okupowanego przez Ukrainę jeździ z Warszawy, proszę Państwa, firma, 200 chyba euro kosztuje bilet, przez Białoruś, przez Rosję do Donbasu. 250? A jak ja powiedziałem? Promocja była.
Kupujemy u pana.
I proszę Państwa, pytam się, czy i jeżeli tak, jeżeli jak tak poszliśmy, bo przypominam sobie od razu, jak Tusk przejął władzę, to 20 paru agentów rosyjskich zatrzymanych przez Wąsika i Kamińskiego wypuścił z więzień. Jeżeli jest taka narracja, że oni są wrogami, to co oni tu odwalają? To co tu się dzieje w ogóle? Nie, to jakby to powiedzieć, jeden z ABW mi kiedyś powiedział, to się okazuje, bo ABW nie zaprzecza, czyli coś jest na rzeczy, że w 90 roku w Polsce zostało 32 tysiące agentów rosyjskich w Polsce, nie? Tu zostało po nich. I teraz pytanie, kim oni są? No oni z istoty swojej przecież nie mają napisane, że kocham Związek Radziecki, tak? Tylko po prostu są śpiochami. No oni są między nami, oni wyglądają tak samo, mówią tak samo, przychodzi rozkaz, co innego robią. Więc myślę sobie, że dzisiaj budowanie takiej narracji, że, a dziś to powtórzył z trybuny, ja uważam, że naprawdę może mieć coś z głową, bo dzisiaj z trybuny krzyknął do jednego z kolegów z PiSu, tak, z tymi podsłuchami, wy na temat podsłuchów to nic nie mówcie. Powiedział człowiek, który w 2007 roku 1,5 miliona, prawie 1,5 miliona Polaków podsłuchiwał. Pamiętacie, jak laptopy wyrywali z rąk? No, więc proszę Państwa, to mówi ten człowiek. I teraz jest tak, że ktoś z PiSu mówił, ty tam coś tam do niego, a on odpowiada, nawet moją rodzinę podsłuchiwaliście. Ma coś z głową jednak. Wiecie, o co chodzi z tą rodziną? No. Wy jesteście tu wyedukowani. <laughs> Po prostu córcia do wujka dzwoniła, no. A że wujek miał tam i ma dalej, no to wiecie. Taka sytuacja. No to rodzinę mu podsłuchiwali. Chyba że patrzeć, że Giertych to jego rodzina. No kto to wie, no. Aby charaktery podobne. I powiem tak, że dzisiaj do mnie doszła informacja taka, że pani minister edukacji akurat w Polsce swoich dzieci nie uczy, tylko za granicą, nie? Giertych podobno też. I to, proszę Państwa, ta hipokryzja, cały czas mówię, że pani minister pokazałaby te swoje osiągnięcia naukowe, które miała w swoim życiu i nagle światłość by się stała, że trzeba było jej załatwiać maturę, szkołę, tatuś załatwiał, studiowała u ojca, ojciec był rektorem wyższej uczelni, na której ona dyplom zdobyła, a ona teraz będzie uczyła naszych dzieci. Pytam się czego, bo my nie mamy ojców rektorów uczelni, nie?
Więc jej wystąpienie dzisiaj też było banalne i było po prostu przygłupiaste trochę, powiedziałbym. No ale to zostawmy. W każdym razie, proszę Państwa, my mamy do czynienia z człowiekiem, który jest niebezpieczny. On wie, że on władzy nie chce oddać. On w 27 roku powiedział, że są wybory, on o tym wie i on wie, jak je wygrać. Po czym 2 dni później powiedział, że wojna wybuchnie w 27 roku. Coś tu po prostu śmierdzi i tyle. I jeżeli Wojsko Polskie nie będzie za nami, jeżeli Wojsko Polskie nie zrozumie po prostu, gdzie jest jego miejsce, no to wszyscy razem możemy mieć kłopot. Wszyscy razem możemy mieć kłopot.
No ale co pan myśli, że co może być? Stan wyjątkowy, wojenny?
Prawdopodobnie wprowadzi stan wyjątkowy. Uniemożliwi przeprowadzenie wyborów.
Bo 3 miesiące
I każdy, kto będzie mówił inaczej niż on chce, będzie ruską agenturą i tworzy taką atmosferę, że po prostu nie będzie, no wiecie, internet też wyłączy, bo Gawkowski się szykuje do tego.
i do więzienia.
Więc chcę powiedzieć tak, wszystkie komunikatory jakie są, proszę Państwa, my tam na tych Nocnych Polakach rozmowach, bo jest taki program, nie wiem czy wiecie, w czwartki. Tam jest taka baza, w której się trzeba zarejestrować, www.nocnepolakowrozmowy.pl i tam mamy wymianę informacji o sobie, czyli telefon, tam proszę maila do siebie podać. Będziemy w razie jakby co kontaktować się innymi drogami, ten serwer jest bezpieczny jest. Prywatny serwer bezpieczny, więc myślę sobie, że tu się jakoś uratujemy. Natomiast to w chwilę przeniesiemy na amerykańskie serwery i tyle, a Amerykanom tutaj ust nie zamkną. Więc coś tam zrobimy, żeby kontakt między sobą mieć. Natomiast Republika, absolutnie te wozy transmisyjne to nie bez kozery są kupowane. Ja sam podnosiłem ten temat u Sakiewicza, że po prostu my musimy być gotowi na to, że zamilkną telefony jak kiedyś. Z dnia na dzień. Że ktoś wyłączy internet, bo internet ma tą wadę, że można go wyłączyć.
Starlinki trzeba będzie kupować.
I wtedy, proszę Państwa, jest kłopot. Naprawdę jest kłopot. Dlatego, że my tracimy łączność telefoniczną, przewodowej nie mamy. Kontakt poprzez radio, nie zostaje nam CB, tylko taki Citizen Band, taka 27 MHz łączność cywilna pozostaje. Jak ktoś ma oczywiście odbiornik i nadajnik. No i koniec, no, jest radio, o którejś godzinie się włączy, usłyszymy Tuska, że zostaliśmy zaatakowani, tym razem przez tekturowe drony. I mamy wojnę, no bo przecież jak te drony wpadły styropianowe do Polski, zaatakowały Polskę, to proszę Państwa, obrady Komisji Obrony Narodowej utajniono, żebym nie mógł z Wami na ten temat rozmawiać.